Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w przeglądzie kolejnych wersji pre-release dla Minecrafta 1.20. Teoretycznie dzisiaj przedstawię wam trzy różne wersje, ale praktycznie będą to dwie. Dlaczego? Otóż pre-release 4 poprawiał krytyczny błąd, który pojawił się w pre-release 3, więc tylko w 3 i 5 są jakieś, powiedzmy, istotne zmiany i bugfixy. Małymi kroczkami zbliżamy się do pełnego wydania Minecrafta 1.20. Ja osobiście obstawiam pierwszą połowę czerwca na premierę tej aktualizacji, być może to będzie nawet 13 czerwca. Zobaczymy, czy będę miał rację, czy też nie. Super by było, jakbyście zostawili łapeczkę w górę dla zasięgu pod tym odcinkiem, no i zasubskrybowali, by być na bieżąco, bo pamiętajcie, po wyjściu aktualizacji prawdopodobnie długo nie będziemy czekać na kolejne snapshoty, może nie do 1.21, ale do wersji poprawkowych, a przypominam, w wersjach poprawkowych do 1.19 pojawiło się sporo świetnych nowości, ale o tym oczywiście mam nadzieję doskonale wiecie. No nic, nie przedłużam, zaczynajmy! Nieprzypadkowo trzymam świecące dynie w ekwipunku i mam świecącą dynię na głowie. Do tej pory ten widok nie był niczym dziwny. Zresztą tak samo było na stojakach na zbroję. Świecąca dynia mogła być bez problemu na nich umieszczona. No ale niestety od wersji Minecrafta Pre-Release 5 coś takiego nie jest już możliwe. Ani nie założymy świecącej dyni na stojak, ani nie założymy ją z powrotem już na naszą głowę. Z jednej strony troszkę szkoda, bo to była całkiem fajna ciekawostka, zaś z drugiej strony, no nie oszukujmy się, jest to blok świecący, a nie blok do noszenia na głowie. Od tego mamy wyciętą dynię, którą oczywiście na głowę założyć sobie bez problemu możemy. Jak sami widzicie, po założeniu zwykłej wyciętej dyni na głowę widzimy ciekawy filtr właśnie w kształcie wyciętych otworów. W przypadku świecącej wersji dyni czegoś takiego nie mieliśmy i to też ciekawostka, był błąd, ale nie trzeba było tego naprawiać, bo wystarczyło wyłączyć zakładanie tego na swój łeb. <laughs> Hehe, sprytny Mojang. Od blisko 6 lat w Minecraft był błąd związany z mobami, na których możemy jeździć, kiedy je osiodłamy, czyli tyczy się to chociażby konia czy stridera, i błąd dotyczył efektów mikstur. Jeżeli takiemu mobowi, w tym przypadku koniu, dalibyśmy miksturkę wysokiego skoku, wolnego opadania oraz lewitacji, albo przynajmniej jedną z nich, wówczas ten efekt nie zadziała od razu. Dla porównania przy tym drzewku. Zobaczcie, jak podskoczę normalnie i rzucę miksturkę podwójnego skoku. Spróbujemy znowu podskoczyć i skacze się tak samo. Teraz pozwólcie, że przeładuję świat, czyli wyjdę i wejdę z powrotem. Wówczas, jak widzicie, dopiero teraz ten efekt działa. To samo tyczy się ze wspomnianym przeze mnie przed chwilą powolnym opadaniem czy efektem lewitacji, więc od teraz nie będzie to już żaden problem.
A skoro już mowa o lewitacji i koniach, to jeżeli taki koń, gdy na nim siedzimy, otrzymał kulą shulkera efekt lewitacji i podczas trafiania my się szybko zabiliśmy i po odrodzeniu z powrotem wsiadliśmy na konia, wówczas koń miał nieskończony efekt lewitacji. Spróbujmy to odtworzyć. Szybko się zabijamy, respawn i wsiadamy. Zobaczymy, czy faktycznie będzie to tak działało, jak działać powinno. No nie da się ukryć, działa to bardzo dziwnie, więc jeżeli macie ochotę polatać sobie na koniach, polecam to zrobić jeszcze przed wersją pre-release Minecrafta 3, więc miłej zabawy, a my lecimy dalej. Ale skoro jeszcze jesteśmy przy temacie efektów i koni, to jeżeli taki koń miał efekt powolnego opadania, to po spadnięciu i tak dostawał, jak widzicie, obrażenia. Przypominam, że ten efekt obrażenia od upadku redukuje. To też na szczęście naprawiono. W poprzedniej wersji pre-release naprawiono stawianie łódek z dispensera tak, by one nie zatrzymywały się na bloku, na którym jest postawiony dispenser, tylko wpadały do wody. I to działa świetnie, aczkolwiek przy okazji zostało popsute spawnowanie się łódek, jeżeli chodzi o dispensery umieszczone w wodzie. Pomimo że są tutaj dwie kratki wysokości, łódka powinna pojawić się na powierzchni, a niestety, jak widzicie, opadała od razu w dół. W wersji piątej zostało to już naprawdę fajnie poprawione. Dość ciekawa poprawka, a mianowicie jeżeli chcieliśmy wykraftować coś, co ma swoje kolorowe warianty, jak w tym przypadku łóżko, to pojawiały się wszystkie alternatywne możliwości kolorystyczne, jakie stworzyć w Minecraft możemy. W wersji piątej pre-release, jak możecie już zauważyć, pojawiają się tylko dwa warianty kolorystyczne, ale jeżeli klikniemy prawym przyciskiem myszy na łóżko, zobaczymy tutaj wszystkie alternatywne warianty kolorystyczne przedmiotu. Mieliśmy również bardzo ciekawy błąd związany z kowadłem, które spadając było w stanie zniszczyć też przedmioty. O tym, że kowadło może zabić niektóre moby, chyba wiedzieli wszyscy, ale o tym, że niszczy przedmioty, nie wiedział chyba nikt. No chyba że jesteś wyjątkowym graczem. Daj znać w komentarzach, wiedziałeś czy nie, a ja poserduszkuję. Inną niewątpliwie interesującą rzeczą był fakt, że nawet kulki expa mogły zostać, jak widzicie, zniszczone przez kowadło. Jak na moje, sprawa była dosyć ciekawa i szkoda, że Mojang to usunęło, aczkolwiek z drugiej strony ma to sens, bo jeżeli postać, gracz zginie przez takie spadające kowadło, no to oczywiście początkowo jest to śmieszny żart, taki prank, ale jak przy tym straci swój cenny ekwipunek, no to już przestaje być tak śmiesznie, więc chyba ma to sens. W pierwszej wersji pre-release pojawił się naprawdę dziwny błąd związany ze stawianiem bloków w miejscu, gdzie był blok, który został wcześniej zniszczony, więc tak jak postawiłem tutaj Deep Slate, nic dziwnego tu się z nim nie dzieje. Kiedy go zniszczę i w jego miejsce postawię ponownie Deep Slate, ta następna teksturka jest jakby lekko uszkodzona. Po chwili oczywiście to się naprawiało, ale no nie oszukujmy się, było to dosyć dziwacznym błędem.
Niezniszczalne bloki jak chociażby bedrock, rama portalu, command block czy blok portalu do Netheru, kiedy próbowaliśmy je rozwalać kilofem, pojawiała się pierwsza klatka animacji, jakby faktycznie takie rozwalenie było, jak widzicie, możliwe. To też w wersji pre-release 5 zostało załatane. W sumie fajna ciekawostka. Na wersji Minecrafta 1.20 Pre-Release 2 niektóre starsze światy miały dziwny problem, że pojawiały się na wygenerowanych już chunkach nowe tereny i w tym przypadku, jak widzicie, pojawiła się sawanna na zimnym oceanie. Od góry wyglądało to bardzo dziwnie, ale jeszcze zdecydowanie gorzej prezentuje się to od dołu, gdy na wysokości wody widzimy zwyczajnie ucięty teren. Niektóre tekstury były źle wyświetlane pomimo, z tego co wyczytałem, braku jakichkolwiek resource packów. Zostało to naprawione w wersji Minecrafta 1.20 Pre-Release 3. Pomimo naprawienia skoku z krawędzi bloku miodu, dalej można było skakać. Teraz zostało to naprawdę już dobrze poprawione i miejmy nadzieję, że Mojang więcej tego nie zepsuje. A jeśli popsuje, będziemy mogli spodziewać się kolejnych wersji poprawkowych. Już mamy 5 pre-release'ów, więc kto wie, może dojdziemy do 10 albo i zostanie tutaj pobity jakiś rekord. Nie wiemy, ile tego jeszcze możemy dostać, ponieważ data premiery Minecrafta 1.20 wciąż nie została nam ujawniona, choć ja obstawiam pierwszą połowę czerwca. Mam ogólnie nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie oczywiście o jego stosownej ocenie. No bo niestety nie będziemy mieli już raczej do wydania 1.20 jakichś fajnych nowości, konkretnych nowości, ale wierzę, że szybko po wydaniu 1.20 będą pojawiały się kolejne wersje poprawkowe, gdzie Mojang, pozytywnie mam nadzieję, zaskoczy nas jakimiś fajnymi rozwiązaniami, których nie zdążyli zaimplementować jeszcze w wersji Minecrafta 1.20. Jesteśmy też blisko oczywiście już Mineconu, ponieważ za kilka miesięcy, dokładniej za około 4, zostanie nam ujawniony Minecraft 1.21. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!